Siemanko, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Damian. Dzisiaj robię diagnostykę Golfa GTI, tak więc za chwilę przejdziemy do VCDS-a oraz logów dynamicznych i zrobimy krótką przejażdżkę, zobaczymy, co tam się dzieje z tym silnikiem, czy wszystko jest ok, żadnych błędów tutaj, jak widzicie, nie ma. Tak więc widzimy się za chwilę. Dobra, zrobimy sobie dwa logi. Pierwszy to będzie kanał 20, 31 i grupa druga. A drugi to będzie 115, 118 i również grupa druga. Tak więc jedziemy na drogę. Dobra, teraz wciskamy zapis danych. Rozpędzamy się. Czwarty bieg od 2000 obrotów gdzieś do 6000. Wciskam start, później stop i logi będą zrobione. Log zrobiony. Niestety ciężko mi jest nagrać jedną ręką i prowadzić i robić logi, więc macie tylko kawałek, taki urywek, jak to zrobić. Teraz, mając już logi z VCDS-a, możemy wejść sobie na różne strony, które pomogą nam trochę to rozkodować, co tam się dzieje, bo w notatniku, jak widzieliście, nie jest to za bardzo czytelne. Ja korzystam z Tunezilli, tak więc za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj macie loga w liniach. Jak zjedziecie niżej, są tabelki. Tak więc możecie zrobić logi i zdiagnozować swój samochód, czy coś się w nim dzieje, czy nie. Tutaj widzicie cofanie zapłonu na prawie każdym cylindrze, nawet do minus 8 stopni. Tak więc, znaczy minus 0,8, minus 3 stopnie tutaj. To tyle w tym filmiku i zapraszam Was do następnych. Trzymajcie się, pozdrawiam.